Nawiązujemy bardzo dobre relacje jako powiat i jako gmina z Urzędem Marszałkowskim i jest to taki początek naszej też drogi, drogi dotyczącej aplikowania o środki, o pieniądze, które mają na celu no, realizować te inwestycje, które dla gminy są bardzo ważne, bardzo istotne. Mamy rzeczywiście potrzeby jako gmina bardzo duże, w bardzo wielu obszarach, ale też i jawią się nam dość dobre możliwości pozyskiwania tych środków. Dlatego też my postaramy się oczywiście wykorzystać każdą sytuację po to, aby do gminy wpływały pieniądze. I dlatego nawet wczoraj na spotkaniu z Radą podczas komisji apelowałem o to, abyśmy mądrze gospodarowali środkami publicznymi naszej gminy, tak abyśmy w ten okres aplikowania, rok dwa tysiące szesnasty, weszli jako gmina, która będzie posiadała możliwości wkładu własnego. I dlatego też tak w tym kierunku będą szły nasze, nasze działania, bo wiemy, że taka polityka, polityka realizowania państwa oczekiwań, gdzie gmina będzie dysponowała wkładem własnym, a pozyskiwała środki, to jest dobra, mądra i przemyślana droga do tego, aby jak najwięcej w gminie Kolno zrobić. I my tą drogą będziemy szli i szli, ale jak zauważyliście, we współpracy. Tutaj ukłon dla pana przewodniczącego, że podjął współpracę i że razem realizujemy wspólne cele dla rozwoju gminy Kolno i dla rozwoju powiatu kolneńskiego. Bardzo dziękuję.
Dziękuję panu wójtowi.